Siema. Jak ktoś wbił po tytule, po miniaturce, to od razu mówię: nie, nie poleciał Reins. Dzięki, że wpadłeś. No ale tak na poważnie. No, dzisiaj poświęciłem cały dzień na Darki. A niestety to zmarnowane 2 godziny. Tak na oko 2 godziny. Nic tu się nie dzieje kompletnie. W kółko bieganie i zabijanie. Apprentice, Magician. Nic specjalnego. Szansa na Reins jest niewielka, to jest tak randomowe. To nie działa tak, że zabijesz te 2000 i w końcu poleci. Każdy mob to jak los na loterii. Nie są one tak ciężkie, jak się spodziewałem. Całkiem to sprawnie szło. Szybko po refile, tu jest blisko. Można siedzieć i siedzieć. Liczyłem na jakiegoś preya. Ale prey nie wpadł. W ogóle też mógłbym kupić, poświęcić te 5K na Bounty Talizman, bo wpadły mi 3 bounty, jeden po drugim. A te moby zawsze to by było 5%, nie, chyba 3% szans na loota. Jest tyle co nic. Ale zawsze. Oprócz tych reinsów nic kompletnie wartościowego tu nie dropi. To jest waste'owanie czasu i pieniędzy. Potencjalnych pieniędzy, które można było wyfarmić gdzie indziej. Ale z drugiej strony, gdy poleciał Reinsy za 1,8 kk, to żaden respawn by tak nie oddał. Przeliczmy to na Gloomwolfy w idealnym świecie. Miałbym pustego respa i dajmy na to 2 dni pod rząd, to musiałbym tam siedzieć i tak policzmy 6 godzin. W sumie nie tak dużo, ale to jaka jest szansa na to, że będę miał przez 6 godzin pustego respa na Gloomwolfach? I że znajdę 6 godzin. To musiały być naprawdę 3 dni pod rząd Gloomwolfy. A zobaczymy, co tutaj będzie po, dajmy na to, całej bestiarce. Aktualnie, bo się zbliżają święta, są najazdy Grinch Goblinów, więc aby ktoś chciał, wystarczy 5 do bestiarki. Z nich lecą jakieś prezenty. Daje się do NPC, nie wiem konkretnie, gdzie on jest. Bo chyba nawet bez spaka nic z tym nie zrobię. Nawet nie wiem, czy na darmowych miastach się respią te Grinch Gobliny.
Ale też ma paka. Warto ubić 5, chociaż 5 do bestiarki. Zawsze to darmowe punkty charmów. Tak jak mówiłem, skończyłem bounty na Apprentice i od razu na Magiciana wpadło. Mam kolejny powód, żeby tu posiedzieć trochę dłużej. Oprócz nich są jeszcze tu Mad Scientist, z których chyba nic nie leci. Tylko przeszkadzają. Ale resp całkiem przyjemny. Gdybym jeszcze troszkę szybciej to ubił. Nadal myślę o równoległej serii, takiej bardziej, żeby wczuć się w gracza, który wraca. I od razu kupuję paka, może kupuję postać, bo mam postać z 95 Dista. Od razu z pakiem. I tak grać, żeby progresować, nie skupiać się na zarobku, tylko po prostu sobie szybko hancić, kupić ekwipunek. Z pakiem i z takim skillem to już jest śmiesznie łatwe. Nie musiałbym liczyć na farta, tylko po prostu sobie iść, hancić. Paladynem nawet za dużo waste'a nie ma. Teraz niemal każdy resp się zwraca, nawet jest się na plus. Dajcie znać, czy chcecie równoległą serię. Albo jeden dzień to, drugi dzień ta seria już z pakiem i z wielkim skillem. Już po pewnym czasie nie chciało mi się nawet golda tu zbierać. Nie wiem, czy poty się zwracają, chociaż dużo potów nie używam. Tylko te strzałki. Ale na takiego waste'a jestem gotowy. Mogę robić co drugi dzień. Jeden dzień zarobek, faktycznie, drugi dzień próba zdropienia reinsów. Jakoś by to szło. Jutro spróbujemy Stuffed Toada. Czy nawet nie liczę na to, ale żeby pokazać respa, bo już się zorientowałem, gdzie są witche na darmowym koncie. I wiedziałem, że tam są Wolfy również z tymi witchami, a nie wiedziałem, że aż tyle. Jest całkiem ciekawa opcja. Jutro sprawdzimy, obadamy. Bestiarka też tutaj dość sprawnie idzie. Łącznie będzie no z 1500 mobów, bo zanim zrobię Magiciany, to Apprentice spadnie z 1000. I fajnie by było, żeby te reinsy spadły. Jeszcze nigdy mi nie poleciały. A na każdej postaci, jak tylko wracałem do Tibii, to robiłem tu bestiarkę.
Najczęściej na Rapid Respawnie, to było jeszcze przyjemniejsze. Raz nawet tu byłem na double loocie, również nic. Double loot sprayem. 10 gwiazdek na loota. Więc szanse muszą być naprawdę żałośnie niskie. Jak ktoś lubi sobie takie cele stawiać, że coś konkretnego wydropić albo coś konkretnego zabić, to naprawdę polecam takie, nazwijmy to, projekty. Wydropić Reins. Albo Staff Toada. Nie wiem, jakie jeszcze są takie itemy, które można polować na nie. Na Dark Cathedral jest też sporo witchy. Ja też o tym nie pomyślałem wcześniej. Ale nie wiem, czy sobie poradzę tam jeszcze. Bo oprócz witchy tam są też inne moby. Właśnie te darki. Monki, z których robe belty lecą. To jest spoko miejscówka. Pewnie na takim 50 się tam przejdę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Póki co jeden dzień zwastowany, nic się nie dzieje. Może następnego dnia nadrobimy. Jeszcze dużo przed nami. 10 kk. Najważniejsze, że EQ już jest. O, i warto wspomnieć, że tu life ringi są opłacalne, żeby nosić. Niby nie dają za dużo regeneracji, ale to jednak stakuje się z foodem. Mi zawsze to kilka potek zaoszczędzonych. Już nie kwestia waste'a, tylko bardziej kapa, żeby nie biegać na te refile za często. I tak używam tych potek mniej niż się spodziewałem. Nie schodzę na te najniższe piętra tutaj, gdzie są i gdzie jest dużo mad scientistów. Nic z nich nie leci, tylko marnowanie czasu. I potek. Już 250 darków. Idzie naprawdę szybko. Tych mocniejszych jest trochę mniej, ale to i tak idzie względnie szybko. Muszę sobie zaplanować, co robić na dwa razy expi. Czy wbić szybko 50, później wszystko będzie prostsze. Czy korzystać z okazji, że będą wolne takie mało ekspodajne respy i próbować szczęścia. No to jeszcze zobaczymy. Na razie, jak widać, ponad 400 mobów. No i reinsów brak. Koniec bounty. Kwarta z bounty.
Chciałem sprawdzić ten wyższy poziom bounty, może byłby łatwy. Ale nie, to jeszcze za wcześnie. Trzeba cały czas beginnera próbować. Czy na razie to i tak to bounty ignoruję, chyba że coś się trafi fajnego, przy okazji zrobię. Tak mało punktów z tego jest. Już powoli się zbliżamy ku końcowi. Miałem coraz bardziej dość. Jeszcze po drodze był mały refill. No, zobaczyłem kogoś tutaj. Nie chciało mi się dłużej siedzieć. Jeszcze zerknąłem na nowisy, nowice kulty. Akurat bounty było. Zobaczę, jak tam będzie szło. No i całkiem sprawnie one padają, ale też są oblegane. Rope belty często dropią. Dobra cena. Więc pewnie później skończę to bounty. No na razie koniec odcinka. Widzimy się jutro.